Kiedy kilka lat temu podałem publicznie informację, którą otrzymałem od mieszkańców okolic Hajnówki, że przez las przechodzą ludzie o śniadej karnacji skóry i wyjeżdżają gdzieś dalej, wszyscy dziennikarze, autorytety trzymali się za brzuchy ze śmiechu, że zwariowałem, że podaję informacje niesprawdzone. Dziś już nikt się z tego nie śmieje, bo dziś ta sytuacja stała się już narastającym powszechnym faktem. Od kilku dni krążymy po granicy polsko-białoruskiej. Teraz właśnie jesteśmy w Teremiskach. Zostaliśmy wyproszeni z domu Jacka Kuronia, gdzie w tej chwili przebywają ludzie z całej Polski. Są tu rejestracje samochodów z całej Polski. Wyszła pani w bluzie Antify i nakazała nam się wynosić z tej posiadłości, dlatego że nie udzielają tutaj żadnych wypowiedzi. Przyjeżdżają też transporty e, jakichś materiałów na paletach wywożonych. No i aktywiści są bardzo oburzeni z dwóch powodów. Po pierwsze, jak my ich tu znaleźliśmy w tych teremiskach na końcu świata, a po drugie, że filmujemy, jak przyjeżdżają transporty i przywożą jakieś rzeczy, że to dziwne i tutaj starają się nam zabronić przebywania w przestrzeni publicznej. Natomiast jeżeli chodzi o organizacje prawicowe czy polityków prawicy, to przecież ci sami aktywiści podstawiają im niemal pod nos, pod ich domami mikrofony i uważają, że to jest w porządku. Natomiast jak oni są filmowani, to jest bardzo nie w porządku i właśnie są oburzeni. Pani w bluzie Antify wyszła i robi nam awanturę, jakim to prawem my tu stoimy i filmujemy. No po prostu jesteśmy na terenie publicznym w Polsce i działamy. I jeszcze tu jest ciekawa informacja, którą też wiemy od ludzi, którzy obserwują ich działalność, że kilka dni temu przyjechała tutaj karetka pogotowia, ale starego typu, otwierana na kluczyk i y, potem wyjechała. Zostali zatrzy- karetka została zatrzymana przez Straż Graniczną, kierowcy uciekli do lasu, była obława, żeby ich złapać, a w środku znajdowało się sześciu migrantów. W tej właśnie, w tym samochodzie pozorującym y, karetkę pogotowia.
Niedaleko jest stara mleczarnia, która ciągle pozostaje własnością Bronisława Geremka. No i tu jest centrum takiej propagandy prouchodźczej. My staramy się sprawdzać wszystkie informacje, które tutaj krążą. No, są różne. Rozmawialiśmy z y, okoliczną ludnością, z, z ludźmi mieszkającymi nawet kilkaset metrów od granicy. W Kuźnicy opowiadano nam o tym, jak wyglądał szesnastego listopada ten największy atak uchodźców. W tej chwili, dosłownie kilkadziesiąt minut temu, dostaliśmy informację z Erbilu od naszych przyjaciół, że właśnie powróciło do Erbilu dziewięć samolotów wypełnionych y, migrantami. Powróciło do Erbilu w tej chwili trzy tysiące, prawie trzy tysiące sześćset osób, które przebywały na Białorusi. Według danych z Kurdystanu, właśnie z Erbilu, na granicy przebywa około tysiąc pięćset osób z Kurdystanu, a dwa tysiące osób z Kurdystanu jest rozmieszczone jeszcze w różnych hotelach, w Grodnie, w Mińsku, w pensjonatach. I ilość osób z Kurdystanu szacuje się na około trzy i pół tysiąca, które jeszcze pozostały. Jak już mówiłem, trzy tysiące sześćset powróciło. Wydaje się, że głównym powrotem, głównym powodem powrotów jest mróz. Po prostu organizatorzy tej akcji nie przewidzieli jednak, że w grudniu będzie zima. No i jak to się mówi, generał Mróz załatwia tutaj sytuację. Wczoraj byliśmy w jednym z punktów granicznych, którego, którego nazwy nie mogę wymienić, i dosłownie kilka godzin przed naszym przyjazdem odbyła się taka bitwa na kamienie, z tym, że co ciekawe, pogranicznicy mówili, że rzucali do nich kamieniami białorusińscy funkcjonariusze, funkcjonariusze służb Białorusi. Jak przyjechaliśmy z obrazem Matki Boskiej Łaskawej na punkt graniczny, to już było po wszystkim, ale pogranicznicy byli w emocjach, zdenerwowani. Co ciekawe, po granicy peregrynuje obraz Matki Boskiej Łaskawej, jest omadlany w okolicznych parafiach i od Kuźnicy aż do Czeremchy, właśnie kilka dni temu przecież w Czeremsze odbyło się kolejne starcie z migrantami. Jeden z funkcjonariuszy został uderzony kamieniem i, i musiał zostać przewieziony do szpitala. Ale co ciekawe, tam gdzie ten obraz się pojawia, tam się uspokaja. Oczywiście można w to wierzyć lub nie wierzyć, ale to są fakty.
Z informacji, które przekazują nam tutaj miejscowi ludzie, mieszkańcy, po pierwsze, nastrój jest bardzo jednoznaczny. Wszyscy popierają służby mundurowe, Straż Graniczną, wojsko, policję, strażaków. Wszyscy oni tutaj w bardzo ciężkich warunkach mają, prowadzą swoją służbę, dyżurują. Okoliczni mieszkańcy ich wspomagają, przynoszą koce, przynoszą żywność, ale oczywiście funkcjonariusze są dobrze wyposażeni. Nie spotkaliśmy tu osoby, poza tym miejscem, z którego zostaliśmy wyproszeni, nie spotkaliśmy osoby, która by prowadziła taką narrację, jaka dominuje w mediach warszawskich, a szczególnie w Gazecie Wyborczej i w T V N-ie. Informacje są natomiast inne. Opowiadano nam o czteroletnim chłopczyku, który został rzucony na druty, na koncertinę, co spowodowało, że nasi żołnierze i strażnicy graniczni no, przeżyli szok i, i kilku z nich nie może sobie z tym poradzić, zwłaszcza ci, którzy mają małe dzieci. Mamy wiele informacji, zdjęć, materiałów pokazujących, że migranci wyrzucają pomoc, którą otrzymują, czy to od Caritasu, czy od Czerwonego Krzyża, czy też od ludności miejscowej, bo w Sokółce była taka sytuacja, że kobieta rzeczywiście rodziła w lesie, rodziła na mchu niemal, została przewieziona do szpitala w Sokółce i tam udzielono jej wszelkiej możliwej pomocy. Natomiast personel szpitala spontanicznie złożył się i przygotował dla tej pani wyprawkę. No niestety wszyscy ci i salowe, i pielęgniarki, i lekarze przeżyli smutną chwilę, kiedy niemal wszystkie te dary znaleźli w koszu na śmieci. Jest dużo innych informacji. Opowiadano nam o plecakach pełnych euro. Kilka tysięcy euro znalezione w porzuconym plecaku. To, że tony śmieci w różnych miejscach są znajdowane, w tym dary oczywiście i dobre ubrania, to fakt. Oprócz tego są też informacje, to naocznych świadków, że tam, gdzie przechodzą migranci i są opuszczone pomieszczenia, znaleziono ikony, krzyże zerwane ze ścian, na których znajdowały się fekalia. Ale też w lesie znaleziono porzucone Korany i, i nie świadczy to chyba najlepiej o religijności tych migrantów, którym udało się przedrzeć przez granicę. Dużo opowieści, ale także relacji naocznych świadków mówi o tym, że przyjeżdżają tutaj w pas nadgraniczny samochody z Niemiec, z Holandii, z rejestracjami niemieckimi, holenderskimi i starają się przerzucać jednak tych migrantów, którym udało się przedrzeć przez, przez trzy kordony Straży Granicznej. Nie jest, nie są to częste przypadki, ale W tym terenie panuje nerwowość, bo jednak od dawna działali przemytnicy, a teraz pojawili się przemytnicy ludzi. Więc jest to pewien moment do tego, żeby napięcie rosło. Sytuacja na granicy wydaje się stabilizować. Po starciach w Czeremsze nie dochodzą kolejne informacje o takich nagłych atakach migrantów. Tutaj raczej zmieniła się taktyka i grupy kilkudziesięcioosobowe próbują się przebijać przez granicę, posługują się G P S-ami. Te G P S-y nie zawsze im pokazują właściwe miejsca, więc często wpadają po prostu na Straż Graniczną i na wojsko i są z powrotem wywożeni na Białoruś. Ale oczywiście i dzieciom, i kobietom, i osobom słabym udzielana jest pomoc. Według relacji funkcjonariuszy nieoficjalnych dzieci często używane są jako rekwizyty. To nie są dzieci tych osób, które się z nimi poruszają, które się z nimi znajdują. Funkcjonariusze mówili nam także o tym, że udzielano pomocy dzieciom, które miały poranione stópki. Jednak te stópki nie były poranione z powodu chodzenia po wykrotach i, i kamieniach, tylko zostały poranione mechanicznie, po to, żeby wzbudzać litość. No to wszystko jest rzeczywistość, która tu, tu w tej chwili się rozgrywa. Wydaje się jednak, że napięcie słabnie. W Kuźnicy już napięcie jest mniejsze, w Czeremsze też. Zobaczymy, co będzie dalej. Oczywiście pojawiają się przedstawiciele mediów warszawskich, tak jak chociażby dwie dziennikarki Onetu, które pojawiły się w Kuźnicy i o których mówiono nam, że pojawiły się w ten sposób, przyjechały pociągiem, przemyciły się do Kuźnicy wraz z okolicznymi mieszkańcami i potem przez dwa tygodnie ukrywały się, zbierały informacje, ale zbierały w jakiś dziwny sposób te informacje, dlatego że potem ukazał się reportaż mówiący o tym, że no w Kuźnicy jest tak jak w serii filmów Pana Boga za piecem. Proboszcz Sylwester Szyluk no, mówił, nawet nie, nie zjawili się u mnie, żeby zweryfikować informacje i w tonie sensacyjnym oczywiście podano, że on jeździ na motorze, <laughs> że się tutaj dzieją dziwne rzeczy. No takie bajki mediów warszawskich są sprzedawane polskiej publiczności, natomiast niewielu dziennikarzy zjawia się, żeby sprawdzić, jak naprawdę tutaj jest. My postaraliśmy się sprawdzić tą sytuację, będziemy jeszcze oczywiście tutaj zbierać informacje, ale Przygotowujemy reportaż. Udało nam się zebrać bardzo dużo ciekawych informacji, wypowiedzi, bardzo typowych dla okolicznej ludności i oczywiście to w naszym reportażu się ukaże. Zobaczymy, jak, jak nam się uda to wszystko opowiedzieć. Ważne jest to, że nawet tutaj, czyli w okolicach Hajnówki, gdzie większość ludności jest ludnością prawosławną, Hajnówka, centrum działalności, aktywności Włodzimierza Cimoszewicza, no jest jednak spokój, nawet jeśli mieszkańcy wprost nie popierają, prawosławni mieszkańcy, jeżeli nawet nie, wprost nie popierają służb mundurowych, to jednak w rozmowach prywatnych mówią, że czują się bezpieczni, jeżeli widzą mundurowych. Działalność służb jest tutaj właściwie bardzo profesjonalna, ponieważ tam, gdzie poruszamy się już w strefę nadgraniczną, jest kilka patroli bardzo kulturalnie, ale stanowczo żądających respektowania przepisów. Tyle. Nie ma powodów, żebyśmy podsycali sensacyjne informacje o migrantach, którzy płyną przez sześć dni w rzece. Jest to niemożliwe. Przy tej temperaturze, która teraz tu panuje, wychodzenie w sweterku czy w bluzeczce to jest góra piętnaście minut, potem już zaczyna być po prostu niebezpiecznie dla zdrowia. Więc między bajki można włożyć te wszystkie informacje o biednych uchodźcach, którzy tutaj jakieś odyseje przeżywają. Natomiast bardzo mało niestety słyszymy informacji w mediach centralnych o tym, jak czują się miejscowi ludzie, jak przeżywają tą historię, bo to jest jednak wielki stres. Wiele osób na przykład w Kuźnicy w trakcie tego największego naporu migrantów wyjechało ze swoich domów, obawiając się o bezpieczeństwo. A przecież są też mieszkańcy ustronnych domów tuż przy granicy, kobiety, które naprawdę czują się zagrożone i wcale im się nie można dziwić. To tyle. Tu mamy akurat żubry, które sobie się spokojnie pasą i zupełnie zwracają uwagę na kryzys polityczny polsko-białoruski. Po przeciwnej stronie już są aktywiści ekologiczni, którzy są bardziej nerwowi niż te żubry. Zupełnie tego nie rozumiem. Dlaczego? Pani poseł Jachira kręciła się ostatnio po Hajnówce. No teraz jej nie ma tutaj akurat w tej bazie, ale może jeszcze gdzieś w Hajnówce ją zobaczymy. Tak to wygląda. Pozdrawiam.
W prywatnych takich kontaktach z, z tamtejszą ludnością było wszystko bardzo dobrze przez całe lata i to są generalnie odbierani, bo podobnie Białorusini odbierają nas. To jest podobny krąg kulturowy, także i, i językowo bardzo łatwo się dogadać, bez żadnych oporów. I to zawsze było pozytywnie odbierane. I, i jestem przekonany, że Białorusini nas też bardzo dobrze traktowali i możemy, mogli, możemy się nawet uczepić takiej tezy, że lubili wzajemnie. Natomiast teraz ta cała sytuacja autentycznie no, zmienia ten sposób postrzegania wzajemną, podejrzewam. I to tak w sumie niezasłużenie dla nas, zwykłych, szarych obywateli, no nie? Jak gdyby ktoś za nas stworzył taką sytuację.
A raz nieświadomie, bo były osoby, które chciały przetrzymać te osoby do rana, no, czy tam kilka godzin. Ale była też sytuacja tutaj, gdzie może to się wydać śmieszne, ale nasza znajoma z rana zaszła do obory i okazało się, że krowa nie ma mleka. I były po uchodźcach rzeczy. Wydoili dla niej krowę. Żeby było śmieszniej, tak w cudzysłowie śmieszniej, pięćset metrów od niej
To nie jest też y, tylko kwestia samych migrantów. To jest kwestia całej tej operacji, która jest przeprowadzana w sposób zorganizowany. Ci, co się zajmują przemytem ludzi, to nie są mili chłopcy ani mili mężczyźni, tylko to są regularni przestępcy najczęściej. Dochodziło tutaj do strzelanin. Ujęto, policja z Sokółki ujęła jednego człowieka, który się podawał za Słoweńca. Okazało się, że jest Chorwatem, potem się okazało, że jest poszukiwany listem gończym za zabójstwo i tym podobne historie, więc, więc sam fakt, że, że, że takie osoby, że, że, że cała ta spokojna okolica jest jak gąbka nasączona osobami, które szukając łatwego zarobku, bo to jest rzeczywiście, to są kolosalne pieniądze, jakie można na jednym transporcie kilku osób zarobić. To są bardzo duże kwoty, w związku z tym skuszeni łatwym zarobkiem rzezimieszki i, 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 i przestępcy z całej Europy, dosłownie z całej Europy, bo już ze Szwecji, i z Niemiec, i oczywiście z Polski, z Dolnego Śląska, tutaj były nawet całe grupy, które się zajmowały przemytem ludzi, no, zjechały do, w naszą, do naszej spokojnej, spokojnej okolicy.
No trudne.
I tak myślisz, czy... Yy, powiem szczerze, nawet yy, zastanawiałam się, bo mieliśmy robić remont, myślę, na razie się wstrzymuję, bo może nie będzie tu do czego wracać. Takie było uczucie.
Ta granica zawsze była znana z tego, że można ją jakoś tam przejść. Także to już nawet jak jeździliśmy tam dwadzieścia lat temu do znajomych do Augustowa, no to jak wracaliśmy jakoś tam późno, no to rodzice dostawali takie pouczenie od znajomych, że uważajcie, bo tam jak będziecie jechać przez las, no to ktoś tam może wyjść. Także ona nigdy nie była jakoś super yy, pilnowana, ale taki ten boom yy, o tej nowej fali tych, yy, tych ludzi, którzy chcą przejść przez granicę, no to wiemy prawie od roku.
Przez cały okres podróży po granicy polsko-białoruskiej towarzyszył nam obraz Matki Boskiej Łaskawej. Matki Boskiej Łaskawej, której wizerunek w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zatrzymał bolszewików, która towarzyszyła Polakom w, w czasie cudu nad Wisłą. I teraz, kiedy na naszej granicy zjawiło się potężne zagrożenie, ten obraz z Radzymina poprzez różne parafie trafił na granicę i podróżuje przez wszystkie miejsca, gdzie działy się rzeczy gwałtowne. Teraz siostry klaryski Wieczystej Adoracji w Hajnówce modlą się przed tym obrazem, ale za chwilę obraz wyruszy do Kleszczel i tak będzie podróżował przez wszystkie miejsca, gdzie dzieją się rzeczy niebezpieczne. Jest to inicjatywa, która wypłynęła w odruchu serca u kapłanów, którzy postanowili pomóc ludziom, którzy mieszkają tu. I spotyka się to z niezwykłym zaangażowaniem katolików po naszej stronie granicy. Można powiedzieć, że to egzaltacja, co mówię. Można też powiedzieć, że Dopisuje do tego jakieś nowe wątki, jakieś nowe puenty, ale życie takie właśnie jest. I to wszystko, co obserwujemy tu na Podlasiu, katolicyzm, głęboka wiara, wiara w to, że trwanie przy tradycji, przy własnych ideach przyniesie sukces, jest tutaj faktem. Tu także spotkaliśmy gospodarzy, którzy wznieśli niezwykły krzyż, krzyż przeciwko zarazie. Panu Andrzejowi ten krzyż przyśnił się i postanowił zmaterializować ten sen. Odwiedził swojego sąsiada Piotra, który jest stolarzem, i razem przygotowali dziesięciometrowy krzyż przeciwko zarazie i ten krzyż stoi, stoi w wiosce Jurasze. I takich inicjatyw, takich zdarzeń jest tu bardzo wiele. Tego wszystkiego nie zobaczycie Państwo w mediach z niewiadomego dla mnie powodu. Bo przecież dziennikarstwo jest po to, żeby pokazywać, jak jest naprawdę. I w czasie całej naszej podróży chcieliśmy właśnie to pokazać. Jak jest naprawdę, bez wypowiedzi oficjeli, polityków, ludzi zawodowo przekazujących informacje do mediów, ale za to z relacjami ludzi, którzy coś przeżyli, którzy przemyśleli, zwykłych mieszkańców rejonów nadgranicznych. Mam nadzieję, że to się właśnie udało.